O Boże, skąd pan się tu wziął? Taki piękny.
Coś pięknego.
No ładne cacko.
Może jeszcze siusiu przed wyjściem?
Nie, nie, dziękuję, nie.
To jedziemy.
Wie pan, bo my też mamy syrenkę.
Bardzo mi przykro.
Znikąd ratunku, znikąd pomocy. Potrzebuję pomocy!
Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Żegnaj się z kolegami.
Przepraszam bardzo, czy ktoś mógłby mi pomóc?
Nie masz do dyspozycji żadnego koła ratunkowego.
Proszę powtórzyć pytanie.
Kończyło się życie kawalera.
Ile mam czasu na odpowiedź?
Kończyło się życie roześmiane.
Proszę pana, to jest jakieś tragiczne nieporozumienie.
Co dzień będziesz wstawał do roboty.
Alkoholu pani nie ma? Nie, nie, tylko woda kolońska.
Wodę brzozową można prosić?
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie? Zobacz, bracie. Spójrz, jak oni się ruszają. Przykumaj te kocie ruchy.
trzysta dolarów?
No.
To ja sobie za to kupię. Waciki.
Dobra, dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda.
Skace jak wiewióreczka, że mój szwagier pyzdra. To alkohol! Największa trucizna!
Cóż to za dziewczyna, zupełna rozpacz.
A ja pani mówię, że to wszystko przez nieodpowiedni tryb życia.
No od razu musiała się popisać.
A i dieta przydałaby się panu inna. Zauważyłam w czasie kolacji, że je pan za dużo węglowodanów. To prowadzi do katastrofy.
Komary rypią. Przejdźmy do środka.
To jak mnie pocałujesz?
Co? Tego umowa nie obejmowała.
O, niebywałe! Spice Girls się rozpadły, uwierzycie? Ruda jadła za dużo czekoladek. Szkoda, bo fajna dupeczka.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
A swoją drogą pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.
Oj, dobre to były czasy. W potrzebie i granat pod ręką był, <laughs> i karabin. Ech.
Już się troszkę pocieszyłem. Przypomniałem sobie, że jestem ubezpieczony w P Z U.
Do tej pory, synu, dzięki mnie, siedziałeś w swoim klubiku i oglądałeś na wideo filmy o murzynach. Ale ja nie będę żył wiecznie.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Grzeszysz, grzeszysz. W kościele cię nie widzę.
Nie chodzę, żeby pokuszenia uniknąć. To przystresniejsze krótkie młode. No panienka, uklęknij przede mną wiernym i chcąc nie chcąc, choćby myślę, zgrzeszysz.
To co? Zapraszam na górę. Szefa jeszcze nie ma, ale to nic nie szkodzi. Napijemy się trochę wódeczki, potem wpadną dupeczki, albo odwrotnie.
Wypić zawsze można, nie?
Wypijmy za błędy,
Wypił litra i stoi, taki to mój podopieczny.
Nim pierwsza seta zaszumi w głowie, drugą pijemy.
Kawa się nadawa, lecz gorzała szybciej działa.
Po drodze winko kupimy.
Wino w lodówce się chłodzi.
Nie chodzę nigdzie prócz knajp.
A zresztą polej.
W knajpach zaczyna się picie. Na wycieczce w górach cała klasa katowała wina.
Pod paltem wino, a w ręku kwiaty.
Czarodziejka gorzałka.
No, kończcie flaszkę i do